Siema widzowie, jestem wyciszony, bo ogólnie chcę mojemu widzowi, który tu właśnie tańczy emotkę, przysłać taki fajny podarunek za to, że mi pomaga, że jest jednym z najlepszych moich widzów. Oprócz, no tak, jest jednym z najlepszych moich widzów. Pomaga mi w wielu filmach i się bardzo angażuje, więc podaruję mu skina kryształ. On się oczywiście o niczym nie spodziewa. Uwaga. Dałem, wysłano podarunek. I poczekajcie, odciszę się. Halo, Filip?
No siema, siema.
Zagramy może jakiegoś 1v1?
No dobra.
Ry, nagrywa się. Uwaga. O Jezu, lagi mam. Lagi mam bardzo. No, lagi mam. No, co jest? Trochę to dziwnie wygląda z tymi lagami. Jezu. No jakie ja mam lagi straszne. Widzowie, trochę wam to skrócę. Oficjalnie Filip mnie zabił, więc możemy wyjść do lobby. Filip, trochę miałem lagi, ale wychodź do lobby.
Do trzech, do trzech.
Ale ja mam straszne ten. Ja mam straszne lagi. Ja nawet teraz się nie mogę ruszyć.
Poczekaj, ja ci zaraz dam internet.
Do trzech.
A ja nie mogę się ruszyć nawet. O, już mogę.
No dobra.
Dobra.
Gdzie jest mój?
Ale teraz nie mogę wyłączyć budowania. Dobra, nieważne. Wychodzimy do lobby i zobaczymy na reakcję naszego
Bałeś?
Jeszcze raz? Co, co, co?
Okej.
Co mówiłeś?
Co jest? Dostałem skina od ciebie.
Skina, no bo.
Dzięki.
No proszę. <clears throat> Poczekaj. Za to, że piszesz.
Opłaca się subskrybować Oskara.
Mhm, bo. No.
Dokładnie, dokładnie.
No bo daję skin, jak dobijecie jeszcze 500 subskrypcji o tym kanale, daję losowemu widzowi 2800 fałdolcy, więc polecam subskrybować. Nara.